Trochę bałagan, trzeba posprzątać. Przynęt cały plecak. Tylko pytanie, czy guma, czy wobler? Cześć, tu Sławek. Przyznacie, że wędkarze są przesądni. No, każdy ma swoje jakieś przesądne myśli. Nie będę przytaczał, bo słyszałem bardzo różne, od e, koloru skarpetek, po akurat e, szczęśliwe wędki. Coś o tym mogę powiedzieć. Ostatnio wędka okazała się szczęśliwa z przyklejonym jamnikiem. W tym roku jedyne udane wyprawy, a właściwie udana wyprawa, była wtedy, kiedy pojechałem na ryby, gdy normalnie powinienem pracować. Czyli wziąłem wolne i pojechałem na ryby. No i właśnie dzisiaj postanowiłem sprawdzić ten przesąd, czyli taki nowy challenge. Czy jak biorę wolne, czy jak biorę urlop z pracy, to łowię ryby. Dzisiaj pstrągi. Mam nadzieję, że zacznę ten sezon w końcu, bo jak na razie to, szczerze mówiąc, mnie olewają. Mnie, moje przynęty, moje zabiegi o to, żeby coś złowić. Rzeka jest przepiękna, na pewno zobaczycie kilka jej ujęć. Mam nadzieję, że tym razem z rybą. No to lecimy! Rzeka piękna, niestety woda tak czysta, że będę musiał iść pod prąd. Inaczej nie dobiorę się do tutejszych pstrągów. O ile w ogóle będę miał szansę. Trochę bałagan, trzeba posprzątać.
Przynęt cały plecak. Tylko pytanie, czy guma, czy wobler? A jak wobler, to taki czy taki będzie pasował bardziej do kryształowej, delikatnie wpadającej w kierunku zieleni wody. No na pewno coś w tym rodzaju. Wiele się nie różnią. Może brązowy będzie też ciekawszy. A jak nie, to jakaś żarówa. A może wahadełko? Też może być ciekawe. No, żeby tutaj się nie do błocka nie wpaść. Wpaść to ładnie powiedziane. O, jaki fajny, fajny drzew. Jak to nazwać? Nie wiem, co to jest jakiś. No, kawał drzewa, ale co to jest? Dlaczego ono takie dziwne? Nie mam pojęcia. No powiem wam, że mniej więcej wiem, gdzie jest ten pstrąg i nawet nie ruszył do tej przynęty. Okej, może ten nie ma ochoty na takie wynalazki. Ale rzeczywiście zachowuje się trochę jak rosówka. Nie łowiłem nigdy w rzece na rosówki, ale jak mogę sobie wyobrazić, to tak to mniej więcej pewnie wygląda.
Mówię trochę przez zęby, bo trzymam obrotówkę w zębach. Jak coś mi weźmie, to będę miał dopiero wesoło. Dobra, ten pstrąg nie wytrzymał ciągłej prezentacji przynęty, gdzieś popłynął. No, w samych krzakach mi wziął. Mam nadzieję, że się nie wypnie teraz. No, ciekawostka. Taki hol to, to sama przygoda. O. Dobra, on się trochę zakręcił. Może przeskoczy tutaj nad, nad zwałką, nie zaczepiając się. Hops. O, dobra. Udało się. Udało się wyleźć na czystszą wodę. Chodź tutaj, pstrążku. O. No i dobra, pierwszy pstrąg sezonu jest. Maluszek, ale jest. <laughs> Pierwszy w sezonie. Chyba największy chaszczak z możliwych wziął. <laughs> Zobaczcie, jakie ładne ma kropeczki. Mu. Mu. I do wody. No, pora wypuścić rybę. Już jest gotowa do tego, żeby popłynąć. No i po raz kolejny coś wyciągam z wody. Teraz już mi odpadło, ale Kolejny robal. Widzę, że właściwie tutaj to jest chyba klasyczna przynęta. No i teraz zobaczcie, co wyjąłem. Czyli właśnie w taki sposób ktoś tu łowi robalami. Wyjąłem z rzeczki. Rzeczywiście miękkie to jest takie, jak się spodziewałem. I no, jak widać, wolframowa główka i robal. Powiem wam, średnio mi się to dotyka. Prawie jak slime, tylko suchy. <laughs> Dobra, idziemy dalej.